Uszanowanko kolarskie wariaty, 2023 chyli się ku końcowi i jest to najlepszy czas, w sumie to jest jedyny czas, żeby zrobić podsumowanie przemijającego roku, jak również przewidzieć to, co wydarzy się w roku 2024, czyli w roku następnym. Oczywiście nie będę się skupiał na różnych duperelach, na których nie mam wiedzy i nie mam doświadczenia, a skupimy się na tym, co jest esencją mojego kanału, czyli oczywiście rowery. Także zapraszam Was jak najbardziej do obejrzenia moich wypocin. Jeśli wydawało Wam się, że rowery już są drogie, no to cóż, tak, wydawało Wam się. Rowery będą jeszcze droższe. Nie mówię o rowerach jako ogóle, ale też o tym, że producenci rowerów zwietrzyli świetny sposób na zarobek. Cannondale czy BMC w swoich szosach pokazali wersję jeszcze bardziej premium. Jakby podstawowe Super Six czy Team Machine były za wolne, odpowiednio Cannondale pokazał podmarkę, jeśli można to tak nazwać, Lab 71. Natomiast BMC Time Machine R jeszcze bardziej aero szosa. I skoro im to siadło, to inni też w końcu stwierdzą, hej, może też coś takiego zrobimy. Nie darzę zbyt dużym i głębokim uczuciem rowery elektryczne, nie z powodu, że istnieją, ale z powodu osób, które je kupują. W przeważającej większości elektryki to górale i mieszczuchy, ale to się już powoli zmienia. Coraz więcej jest e-szos i e-graveli i to raczej się nie zmieni, bo elektryki stanowią ogromną część rynku, a ich udział jeszcze się będzie zwiększał, bo przecież ludzie są leniwi. Przez ostatnie lata można było odnieść wrażenie, że producenci napędów koniecznie chcą uśmiercić tradycyjne linki i pancerze. No, bo przecież przerzutki na pstryczki elektryczki są spoko. Jednak od tego roku się to powoli zmienia. SRAM wypuścił Apexa, a Shimano 105, nie Di2 oraz GRX 12 Speed też nie Di2. I dobrze, bo takie napędy są tańsze, a przez to dostępne dla szerszej grupy odbiorców. Jeszcze tylko do szczęścia brakuje mechanicznych Dura Ace'a i Reda. No i czekamy na następcę Tiagry, która może w przyszłym roku się pojawi.
W dzisiejszych czasach aero w rowerach jest najważniejsze. Ramy są bardziej aero, kierownice są bardziej aero, za chwilę żele energetyczne też będą bardziej aero. Nie mówię tylko o szosie. W tak zwanych wyścigowych gravelach mamy aero coraz mocniej i nie omija to też górali. Popatrzcie się na hamulce od Srama lub na integrację przewodów. A producenci stosują coraz dziwniejsze rzeczy, by poprawić aerodynamikę. A w przyszłym roku też na pewno odlecą w kosmos z swoimi pomysłami. Nie da się ukryć, że po czasie, gdy zamknięto lasy, a na cmentarz mógł pojechać tylko jeden niski jegomość, rowery wystrzeliły z popularnością. Dlaczego? Nie wiem. Może to jest tak jak z anegdotą o rabinie i kozie w domu. W końcu ludziom zachciało się ruszyć te swoje 4 litery. Jednak rynek jest jak wiadro. W końcu się zapełni. W końcu do tego dojdzie. Ale w przeciwieństwie do wielu wieszczy, którzy propowiadają nagły upadek rynku rowerowego, jak to było w przypadku cywilizacji rzymskiej, ja nie kreśliłbym tak katastroficznej wizji przyszłości. Nazwałbym to bardziej normalizacją rynku. Ci, co chcieli, to kupili, a ci, co im to zbrzydło, to już nie kupią. I jest to zdrowe, bo rowery będą dostępne i nie trzeba będzie o nie walczyć jak karpia w Lidlu. Geometria progresywna. Ten, kto się zna, ten wie, o co chodzi. Dla tych, co nie wiedzą, w skrócie ma być nisko, długo i płasko. Tak rzekłem ja, Wojtek. A dlaczego? No bo rower się lepiej prowadzi na zjazdach. Ale progresywna geometria trafia już powoli do XC, a nawet do graveli. Na razie w pojedynczych modelach, ale pewnie za chwilę większość będzie miała taką geometrię, bo jest po prostu fajniejsza. Kiedyś rowery były proste. Wszystko było na zewnątrz, wszystko dało się naprawić przy pomocy podstawowych narzędzi i młotka. No bo młotkiem można naprawić większość rzeczy. I komu to przeszkadzało? No chyba nam samym, bo producenci nie biorą swoich pomysłów z powietrza. I tak też Scott zaczął chować dampery w ramie, a inni zaczęli na modłę kolarzówek chować przewody w bardziej wyrafinowany sposób. Ale coś, co ładnie wygląda, nie oznacza, że będzie łatwe w naprawie. I w przypadku rowerów jest to coraz trudniejsze. A to oznacza, że zostawicie większy szajs i hajs w serwisie. Bo sami tego chcieliście, a będzie jeszcze gorzej. Ech, kiedyś to były czasy. Teraz nie ma czasów.
Producenci uwielbiają wręcz tworzyć nowe standardy. Nie ma roku, w którym nie wprowadzono czegoś, co ma być lepsze. Ale przeważnie pomimo marketingowej otoczki tych wszystkich ochów i achów, innowacyjne rozwiązania, które mają zostawić starsze i gorsze, są nowsze i gorsze. Ale przynajmniej są droższe i trudniejsze do wymiany. Poza tym dzięki temu trzeba w końcu kupić nowy sprzęt, bo w pewnym momencie nie ma po prostu sensownych części do starych. Jeśli oglądacie mój kanał, to widzicie, że dużo jest przedmiotów z AliExpress. Nic dziwnego, są po prostu tanie. Ale wiele osób się boi o jakość wykonania. Jednak moim zdaniem w nowym roku będzie jeszcze więcej nowości, które w końcu sprawią, że popularność produktów z kraju środka wzrośnie. Napędy MTB, gravele czy szosowe już mają, ale zawsze jest pole do ulepszeń. No i nie mogę oczywiście sobie zrobić laurki dla mojego kanału. Przekroczyliśmy próg 2000 subskrybentów. Yeah! Może nie jest więcej filmów, ale oglądalność wzrosła. Zrealizowałem ciekawe projekty i ogólnie tworzenie kontentu bardzo mnie bawi, a ze spotkań z fanami widzę, że inni też odbierają moją twórczość jak najbardziej pozytywnie. Dlatego dziękuję Wam wszystkim za oglądanie i niejako współtworzenie kanału, bo w końcu robię to dla Was, drogie mordeczki. I mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie wszystkiego 2 razy więcej. I to by było wszystko na temat trendów tego i prognoz na przyszły rok. A Wy co myślicie? Jakie są największe trendy tego roku, a czego spodziewacie się w przyszłym roku? Dajcie znać oczywiście w komentarzach. I to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie moje filmy, no i oczywiście subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i do następnego razu. Hej!